Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie jak zawsze będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością. I tym razem pragnę odwołać się do jednej archiwizowanej audycji radiowej, którą udało mi się posłuchać właśnie na internecie, na kanale YouTube jest zachowana. Jednym z rozmówców był profesor Paweł Wieczorkiewicz, zmarły w dwa tysiące dziewiątym roku przedwcześnie, w wieku sześćdziesięciu jeden lat, wspaniały historyk, odważny i antykomuszy, bardzo antyrosyjski, ale jednocześnie oryginalny umysł i bardzo bystry umysł i to się ceni. Panowie dyskutowali tam nad y, możliwością y, trochę co by było, gdyby na zasadzie, gdyby powstanie listopadowe nie wybuchło, i opcja, tutaj dodam od siebie, takich panów jak y, chociażby y, Kajetan Koźmian, czyli po, polski polityk, organizator wielu spraw społecznych, bankowych w Królestwie Polskim przed powstaniem listopadowym oraz polski patriota, potem zwolennik po wojnach napoleońskich współpracy z Rosją, z caratem. Dodam jeszcze, że uważał Mickiewicza za narwanego młodego głupka i tych wszystkich filomatów i filaretów miał prawo do swojej opinii. I tutaj pan profesor Wieczorkiewicz podaje przykład o tym właśnie, że gdyby powstanie listopadowe nie wybuchło, odważna teza, ale profesor Wieczorkiewicz był z tego znany, Polacy najprawdopodobniej zdominowaliby kulturowo, tak jak armię zdominowali bał-, bałtyjscy Niemcy i też e, rodzinę carską tak naprawdę mocno, e, to Polacy zdominowaliby Rosję carską kulturowo na zasadzie jak Grecy zdominowali Rzymian. Słynny cytat Horacego, e, Grecja zwyciężona podbiła groźnego zwycięzcę. Kolejny przykład taki z historii można podać chociażby, że Persja swoją kulturą podbiła prymitywniejszych Arabów, którzy ją podbili w wyniku podbojów muzułmańskich. Co prawda została muzułmańska, ale nawet baśnie Tysiąca Jednej Nocy, jak się w nie wczytamy, to one nie powstały na terenach rdzennie arabskich, tylko właśnie w bardzo mocno spersyfikowanym Bagdadzie i na terenie Iranu. I jak się wczytamy w ich treść, widzimy, że są do bólu perskie. Podobne przykłady można mnożyć, chociażby po Karakitaje czy Mongołowie, którzy podbili Chiny. Ich elita i żołnierze szybko ulegli schinszczeniu i też chińskiemu dobrobytowi, dlatego później byli zrzucani z tronu. To samo spotkało Manczu, czyli Mandżurów, wcześniej ich kuzynów, przodków, kuzynów, Dżurdżenów i można wymieniać. Więc odważną hipotezę profesor Wieczorkiewicz postawił, odwołując się do pewnych mechanizmów historii, że naród prężny, inteligentny i bardziej kulturalny może zdominować w jednym dużym państwie naród, który stanowi większość, ale jest po prostu prymitywny, tak jak w przypadku Rosjan tamtych lat, ciemny i głupi.
I też tak naprawdę bez władzy rządzony by przez obcych, gdyż, jak wspomniałem, opcja Niemców bałtyckich zdominowała rodzinę carską, która tak naprawdę z pochodzenia rosyjskiego miała praktycznie nic. Ale wiemy, że pochodzenie lojalności do danego państwa czy narodu nie definiuje, niemniej jednak rodzina Romanowów patrzyła tylko na siebie. Typowa rodzina orientalnych despotów odwołująca się do tradycji, tu mnie wielu rusofili znienawidzi, odwołująca się do tradycji Imperium Mongolskiego, potem e, Złotej Ordy, czy Chanatu Czagatajów, czy i, i, Iszmachanów, czy innych tego typu koczowniczych państw, gdzie tak naprawdę e, rząd był mm, obojętny na sprawy religijne czy narodowe. Ważne było i do dzisiaj jest to ważne w Rosji, odsyłam do Koniecznego, cywilizacja turańska, czy służysz chanowi, czy nie. Jak służysz chanowi, to jest dobrze, jak nie służysz chanowi, to gore ci gore i najprawdopodobniej twój łeb poturla się po schodach. I tak to wygląda do dzisiaj w Rosji, tak została naród yy, wytresowany i urobiony przez Tatarów i jak to pan Waldemar Łysiak napisał, i wymusztrowany przez Niemców. Niemców bałtyckich głównie dodam, tych, których wspomniałem. I to właśnie z taką Rosją męczymy się do dzisiaj. Potem oczywiście za komuny do czasów, kiedy Trocki wypędził, yy, yy, przepraszam, Stalin wypędził Trockiego, Stalin wypędził Trockiego, to władzę do tej pory, do drugiej połowy lat dwudziestych w Rosji, jeśli chodzi o skład narodowościowy, to trzymali właśnie głównie litwaccy Żydzi, plus, o ironio, dalej gwardię przyboczną Lenina, który sam był mieszanego pochodzenia rosyjsko-tatarsko-żydowskiego. E, Gwardią Lenina też byli e, rejteradzi, bałtyccy Niemcy, którzy nagle stali się komunistami. I Łotysze, i Łotysze także razem z nimi. Bo to nie tylko sami Łotysze, ale też i część tych bałtyckich Niemców, też zresztą z Łotwy pochodzący. No i nie można wspomnieć naszego w cudzysłowiu wielkiego, obrzydliwego rodaka Feliksa Dzierżyńskiego, czyli widzimy, że naród rosyjski, i to jest o ironio, swoją władzę w swoim własnym państwie zawdzięcza Gruzinowi Józefowi Dżugaszwilemu, zwanego szerzej, znanego szerzej jako Stalin. I to należy właśnie powiedzieć, że do, szczerze mówiąc, dla końca lat dwudziestych, trzydziestych Rosjanie w ogóle w swoim kraju władzy nie mieli. I między innymi opierając się na podobnych przesłankach, tylko jeśli chodzi o uwarunkowania w przededniu powstania listopadowego, pan Wie-, Wieczorkiewicz, już świętej pamięci niestety, postuluje, że Polacy mieliby szansę wzorem, tu podaję Greków, jak zdominowali Rzymian. Ja jeszcze dołożyłem przykłady tak samo działającego mechanizmu, jeśli chodzi o Imperium Abasydów, a tak naprawdę już Umajadów i Abasydów, jak Arabowie zostali podbici przez kulturę perską, czy jak kultura chińska Chińczyków pokonanych nieraz przez najeźdźców z północy po prostu ich sinologizowała i totalnie zdominowała.
Więc yy, hipoteza ciekawa, niemniej jednak ja powstania listopadowego nie potępiam. Uważam, że miało one największe szanse i yy, było najlepiej zorganizowane, gdyż polska armia wówczas istniała, była dobrze zorganizowana, struktury państwowe były, nawet formalnie zdetronizowano cara. Wspomniany przeze mnie yy, zwolennik kursu współpracy z Rosją, pan Kajetan Koźmian, jako senator głosował za detronizacją cara jednak. No tutaj się przychylił do woli większości, potem wrócił do Królestwa Polskiego i przeważnie już działał i pisał w swoim majątku. Prowadził tam jeszcze jakąś działalność organizacyjną, niemniej jednak było to już trudniej robić coś dla Polski. No i poza tym pan Kajetan był też już człowiekiem starszym i yy, dokonał żywota na początku tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku. Widzimy, że jedność polityczna nie była dana Polakom nigdy. Są różne opcje, można je różnie tłumaczyć. Niemniej jednak warto mieć świadomość i studiować właśnie podejścia różnych Polaków do zaborców i wyrobić sobie swoją własną opinię i wybrać odpowiedni kurs dla obecnej Polski, obecnych Polaków, żebyśmy po prostu tą zawieruchę, która już się zaczęła na świecie, jako naród, jako społeczność w jak najliczniejszej formie przetrwali. I warto się czasami zastanowić, może nie co by było gdyby, ale jednak są pewne mechanizmy historyczne, które mogą nam sprzyjać, jeśli mielibyśmy odpowiednią politykę wobec ludów wschodnich, gdyż nasza kultura polska jest dla ludów Ukrainy, Białorusi, Litwy, Łotwy i Estonii, a nawet i dużej części ludów Rosji bardzo atrakcyjna. Więc wzorem Persji podbitej czy Grecji podbitej, może trochę byśmy ich mogli kulturowo podbić i zdominować. No ale na pewno nie z tym rządem i nie w tych warunkach. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.